Ćwiczenie numer pięć. Ruchomość miednicy. Wykonanie prawidłowe. Ćwiczenie polega na przyciąganiu rękami kolana w kierunku ramienia, na zewnątrz od klatki piersiowej, podczas gdy druga noga pozostaje płasko na podłożu, wręcz w nie wprasowana, z kolanem cały czas w kontakcie z podłożem. Dzięki temu wyraźnie poruszane są względem siebie kości tworzące miednicę. Bardzo ważne jest, aby to ćwiczenie wykonywać wręcz siłowo, ale płynnie. Kolano nogi przyciąganej musi kierować się w stronę ramienia, z boku klatki piersiowej. Nie przyciągamy w kierunku środka klatki piersiowej czy głowy. W przypadku dolegliwości kolan przyciąganą nogę możemy chwycić powyżej kolana, za udo. Wykonanie nieprawidłowe. Siłowe przyciąganie kolana w kierunku środka klatki piersiowej wpływa w niekorzystny sposób na stawy biodrowe, mogąc powodować ich podrażnienie. Brak kontroli nad drugą nogą, jej unoszenie z podłoża podczas ćwiczenia powoduje zmniejszenie jego skuteczności. Przez ten błąd wzajemny ruch kości tworzących miednicę jest dużo mniejszy, więc cel ćwiczenia, jakim jest uruchamianie stawów krzyżowo-biodrowych, może nie zostać osiągnięty.